Dzień dobry wszystkim. Mamy sobotę. Pojutrze mamy dzień mamy. Ech, za mną grajdołek, który będzie trzeba posprzątać, który macie na miniaturze. To wszystko trzeba sprzątnąć, podzielić, posortować po ostatnich yy, zabawach, powyrzucać śmieci, co nieco spalić. Yy, jest tu tego trochę. Rowery uporządkować, pochować wszystko. Zaczął się okres deszczowy. Było sucho, było pięknie. Akumulatory, akumulatory wywieźć, złom powywozić, ale do tego trzeba uruchomić Renault. No i teraz tak. Yy, dzisiaj, jutro praca po myślę czternaście godzin, może więcej. Myślę, że do godziny dwudziestej czwartej dzisiaj będę jeździć, no bo mamy weekend bank holiday, czyli sobota, niedziela, poniedziałek i poniedziałek i wtorek. Chociaż myślę, że wtorek też. Generalnie to będzie maraton godzinowy, a później zobaczymy. To jest paczuszka z Polski. Takie cudo. Oczywiście to nie jest żadne lokowanie produktu, nic takiego. O, takie coś kupuję do mojego e, Fiata pięćset, do tego paliwa E dziesięć. No i miejmy nadzieję, że to pomaga. Idziemy nalać, idziemy do pracy. Kubeczek z żabki jest? Jest. Mamy? Mamy. Jeszcze działa. Także sprawdza się. Dzisiaj tam, gdzie będę jeździć, niestety, niestety tam, gdzie dzisiaj będę jeździć, kawy mi nie dadzą za darmo. Dobra, ludziki, zalewamy. Ciekawe, czy to ręką. Okej. Poszło. Poszło. Dobra, odkładamy. Wyjdzie. Od razu do śmieci. No i taka buteleczka, koreczek i zalane. Można jechać dotankować. Tak, tak. Nie ma tu gazu.
No to co, ósma czterdzieści dwa. Okej. Palimy dziada. Raz jeszcze. Tu ostatnio z pompą zaczynają się problemy. Odpalony. To co? Jedziemy do pracy. Pierwsze zamówienie, właściwie moje pierwsze zamówienie. E, jedziemy do Greggsa. Mamy podwójne zamówienie. Kwota tak jak widzicie, osiem trzynaście za podwójną dostawę, pięć mil z kawałkiem. Czy się opłaca, to sobie sami ocencie. E, ciekawe jak będzie z dojazdem, bo tam zazwyczaj nie można wjechać. Też nie ma gdzie parkować, ale może się uda. Jak się nie uda, no to odrzucimy zamówienie i zobaczymy, co nam powiedzą. Pewnie, pewnie będą straszyć, że zamkną konto, ale to też wam pokażę. Dobra, tutaj macie w tej chwili y, kwotę zamówienia, za którą oni chcą, żebym to wiózł. Dwa funty. Oczywiście ja tego nie będę wiózł. Za chwilę otworzę kolejny czat y, i nie będę woził zamówienia. Y, jak sobie wejdziemy tutaj w, w ostatni czat, to mamy tutaj, y, y, że siedemnaście po mm, rozpocząłem z nimi rozmowę siedemnaście po dziesiątej, bo przyjechałem do restauracji, gdzie do niej jechałem dziesięć minut i niestety nie było gotowe. Usłyszałem, że co najmniej dziesięć minut, może nawet dwadzieścia. Oczywiście pierwszy się nie odezwał, drugi napisałem tutaj do niego, otrzymałem e, odpowiedź, że usuną zamówienie. Natomiast oryginalna kwota miało to być osiem dwadzieścia dziewięć. Proszę bardzo, sześć dwadzieścia sześć zabrali i uważają, że ja w tej chwili tutaj, tu w tym momencie za dwa funty będę jechał. No oczywiście nie ma e, takiej opcji. E, piszemy do nich już teraz. E, e, o, McDonald's nie. Gdzie? Pounds.
O, jak szybko. Dobra, dobra. Dobra, dobra, no gońcie się. Także e, na ten moment kończymy przygodę z Just Eatem na dzisiaj.
Excuse me. Excuse me. How long is gonna be to for two two oh five? Dobra ludzie, mamy, odebrałem tego Burger Kinga, tutaj wrzuciłem wam wcześniej, albo wrzucam teraz gdzieś tu na boku, prawdopodobnie y, gdzieś tu. Y, wrzucam wam zdjęcia. Y, wrzucę wam teraz zapis y, rozmowy chwilowej y, z pytaniem, jak, y, jak oni układają w czasie wydawanie zamówień. A kwestia generalnie dotyczyła Kwestia generalnie dotyczyła, e, jak się wydaje zamówienie, w jakim czasie, ponieważ ludzie, którzy dostawali zamówienia przede mną, mieli czas oczekiwania na dos- jako zamówienie na dostawę z firmy Just Eat około siedmiu do dziesięciu minut, a moje zamówienie już w tym momencie miało na liczniku dwadzieścia minut oczekiwania, dwadzieścia jeden dokładnie. Przepraszam. No i w tym momencie okazuje się, że mamy, e, że mamy zamówienie wydane o godzinie jedenastej trzydzieści pięć. To sobie łatwo jest porównać tutaj do czasu, kiedy ja powinienem to otrzymać. E, nie wiem, moim zdaniem ta restauracja powinna być zamknięta. A co ciekawe, ja po tym odbiorze jechałem do, do pierwszego klienta e, z tej e, kawiarni, jakby ją tam nazwać, nie wiem, no tak, kawiarnia, mm, która wydała mi rozlany napój e, i e, zapakowali go z powrotem e, w to samo, co było, rozlanego e, kompletnie, mm, bez zapakowania tego w torbę. Tutaj macie po raz kolejny zdjęcie. E, dane klienta oczywiście zamazane. E, I wszystko było rozwalone na, rozlane na cup holder i w ogóle nikt nie chciał tego, nikt nie chciał tego posprzątać. Nie chciał dać świeżej torby, nie chciał dać e, poprawnego opakowania. Mm, trochę nie rozumiem, e, o co tu chodzi, e, bo są to zasady czystości i higieny, które jak widocznie te osoby nie tolerują i nie znają. E, oczywiście restauracja jakby nie było zgłoszona. E, w Google dostała jedną gwiazdkę razem ze zdjęciami. E, nie interesuje mnie to, nie będę tolerował takich rzeczy.
Ja wożę jedzenie do ludzi, a nie, a nie dla świń. Więc e, niestety. No tak to już wygląda w Anglii. Jedni nie przejmują się tym, jak pakują to jedzenie, drudzy nie przejmują się tym, jak długo klient czeka. W związku z tym ja czekałem trzydzieści pięć minut. Do klienta z tej kawiarni dojechałem w ciągu siedmiu minut. I teraz mam kolejnych piętnaście minut do lotu do klienta z Burger Kinga, czyli klient czekał na jedzenie godzinę, a ja za godzinę pracy dostanę osiem funtów, więcej, mniej za godzinę pracy, bo zamówienie przyjąłem wcześniej.